W dniach osiemnastego dziewiętnastego lipca w kętrzyńskim Stadzie Ogierów odbył się czternasty Czempionat Koni Zimnokrwistych oraz dziewiętnaste Pokazy Konne. Impreza o charakterze ogólnopolskim zgromadziła wielbicieli koni z całego kraju. Pierwszy dzień poświęcony był ocenom koni zimnokrwistych w typie sokólskim, sztumskim oraz ardenów polskich. W niedzielę odbyły się między innymi atrakcyjne szczególnie dla publiczności pokazy kaskaderskie, kadryl sulek, zawody w powożeniu końmi zimnokrwistymi. Główną atrakcją była poręcz ogierów zimnokrwistych, do której stanęło czternaście koni. Warto przypomnieć, że kętrzyńskie Stado ma w tej kategorii ustanowiony w dwa tysiące siódmym roku rekord Guinnessa w ilości dwudziestu dwóch ogierów.
I proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, równiutko. Jeszcze raz bohaterowie, ogiery.
Proszę Państwa, dzisiaj mamy dziewiętnaste pokazy i czternasty czempionat koni zimno, ogólnopolski czempionat koni zimnokrwistych. Przyjechali hodowcy z całej, całego kraju i nie tylko, bo gościmy również gości ze, ze Szwecji, z Niemiec, e, mamy gości z, również z Litwy, z Łotwy, z Niemiec. No także ta impreza nasza cieszy się coraz większym uznaniem. Wczoraj mieliśmy dzień taki dla nas pracowity, bo e, pracowałem również w komisji wyceny. Mieliśmy do, do wycenienia e, ponad osiemdziesiąt koni. No, cały dzień to nam zeszło. Później mieliśmy integracyjne spotkanie hodowców wszystkich i, i wystawców, sponsorów, tak jak tradycyjnie, jak co roku. Dzisiaj mamy drugi dzień, bardziej pokazowy. Już zrobiliśmy prezentację zaprzęgów. Teraz Paulina Osowska pokazuje sztuki, przeróżne pokazy na koniach. Później mamy sulki i tak po kolei. Cały dzień będzie wypełniony pokazami. Trzeba, chciałem podkreślić jedno i jednocześnie podziękować przede wszystkim władzom y, y, miasta y, y, i powiatu y, Kętrzyn za wsparcie nas. Szczególnie pan burmistrz tutaj y, y, pomógł nam, y, y, dał ludzi do przygotowania, bo mamy mało, bardzo małą załogę, tylko czterech masztalerzy. No i zobaczycie Państwo, co, co ci ludzie przygotowali. Oczywiście z młodzieżą, z klubu jeździeckiego, żeby nie młodzież, to te pokazy nie, nie odbyłyby się na pewno. W trakcie pokazów oczywiście największą Największą dreszcz takich emocji wywołuje poręcz. Dla, dla widzów jest to piękny pokaz, a dla nas największy stres, bo to są konie, które wróciły z punktów kopulacyjnych, one przyjechały dosłownie tydzień przed pokazem. No wiadomo, to, to są ogiery. Nikt w świecie nie robi poręczy z ogierów. Myśmy zrobili rekord dwadzieścia dwa. Ze względu na małą teraz załogę robimy, ze względu na bezpieczeństwo, tak tylko pokazowo, żeby robimy piętnaście szesnaście.
Stadnina Koni Nowe Jankowice posiada dwa tysiące sześćset hektarów. Jesteśmy liderem w hodowli koni ciężkich. Posiadamy około trzystu koni ciężkich, w tym osiemdziesiąt klaczy i również do nas należy stado ogierów w Kętrzynie. Jesteśmy jedyną państwową stadniną koni ciężkich w Polsce i obecnie możemy powiedzieć, że no, liczymy się również w Europie. Nie dorównujemy hodowli niemieckiej, szwedzkiej. Głównym zadaniem teraz jest prowadzenie nie tylko koni ciężkich na mięso, ale również tak zwanego hodowla konia rodzinnego, to znaczy, żeby używany był do e, bardzo dobry, musi mieć charakter, żeby był używany do zaprzęgów, pod siodło i również kontakt z dziećmi. Jeśli chodzi o Kętrzyn, to jest nasza wizytówka, dlatego że jest to najdłuższa stajnia w Europie. Posiadamy tu sekcję jeździecką i jest to czempionat ogólnopolski i jest to również tutaj gość, gościmy Szwedów, Rosjan i dlatego zadowoleni jesteśmy z tych pokazów, które tutaj y, są wykonywane i, i zamierzamy to nadal utrzymywać.
Wybrałam konie, ponieważ moja rodzina jeździła konno od dawna, dawna i tak.
Rodzice też?
Tak, rodzice też. No i tak w genach poszło.
Ty urodziłaś się w siodle.
Tak, urodziłam się w siodle. Jeżdżę zawody w skokach przez przeszkody, miałam drobne, drobne sukcesy. Pierwsze miejsce, tam piąte, trzecie. No, takie drobne, na razie jeżdżę małe konkursy, więc dopiero zaczynam karierę w cudzysłowie. Trzeba mieć zaufanie do konia, trzeba się zgrać z tym koniem, żeby on miał do ciebie zaufanie i robił to, co ty chcesz.
Jeżdżę sześć siedem lat, a jeżdżę, bo raz spotkałam Agnieszkę i tak jakoś się zaczęło. Zaczęłam, polubiłam konie i zaczęłam przychodzić i tak się jakoś zaczęło. Z siostrą zaczęłyśmy właśnie, starszą, i jakoś tak polubiłyśmy. Moja siostra już nie jeździ, a ja dalej. A teraz na razie małe konkursy też w skokach i w zaprzęgach mam puchary, tam dwa teraz i...
A co dzisiaj i czego byłaś autorką?
Ja przygotowałam kadry w sulkach i w siodłach grubasów e, razem z panem Jankiem. Nie sama, większość ja, ale pomógł mi też.